Witajcie. W końcu po pięciu tygodniach tutaj e, odwiedzania centrów handlowych postanowiliśmy się wybrać na piękną plażę. Plaża jest piękna, czysty piasek, żółty. Fale są malutkie, także dobrze jest dla dzieci. No teraz akurat są fale, bo skuter wodny przejechał. Także też jest atrakcja. Skuter, banan, jakieś takie tam ciągnione. O, tam są takie koła. Przejechało. Wyszedłem na zachód słońca. Zobaczyłem zachód słońca, bo szedłem po telefon, wróciłem, no minęło piętnaście sekund i już słońce schowało się za górą. Tak to wygląda. Pozdrawiam moich przyjaciół, <laughs> specjalnie Andrzeja z Białegostoku, który uwielbia wodę. No Andrzejku, przyjeżdżaj. Fajnie, ciepełko, leci się szesnaście godzin, ale super.